Hej, z tej strony Ami. Gram dzisiaj kolejny raz w Minecrafta w AMIWORLD, więc zostawcie łapeczkę w górze, subika i dzwoneczek, żeby żaden odcineczek was nie ominął. Słuchajcie, w ostatnim odcinku z AMIWORLD, jeśli ktoś oglądał, no to dobrze wie, że na świat dołączyła Mariolka. Tak, dokładnie, Mariolka. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcineczka, no to oczywiście wpadnijcie. W zakładce playlisty na moim kanale jest playlista pod tytułem AMIWORLD i są tam po prostu wszystkie odcineczki właśnie z tej serii. No i słuchajcie, no w ostatnim odcineczku, jak Mariolka doszła do świata, na świat, byłam bardzo zdziwiona, bo nawet ja jej nie zapraszałam. Ona tak jakoś, nawet nie wiem, jak ona weszła. Normalnie ja nie wiem, no ale nie chce mi powiedzieć jak na razie. Może kiedyś mi powie, nie wiem, zobaczy się, zobaczy. No ale w każdym bądź razie, w ostatnim odcineczku nie dość, że doszła na świat, to pomogła mi budować jakby to, ten mój magazyn, piwnicę, tak jakby to ująć. I słuchajcie, jakby pomogła mi, jakby to ująć, wykopać teren i ładnie ten teren obudować. A dekorację sobie zrobiłam poza odcinkiem sama. I słuchajcie, bardzo pięknie mi to wyszło. Chyba te dekoracje robiłam z 3 godziny, ponieważ zanim wszystko jakby zaprojektowałam w głowie, tak jakby to ująć, zanim materiały pozbierałam, bo tam naprawdę dużo rzeczy porobiłam, to jeszcze na dodatek, widzowie, musiałam dużo materiałów, musiałam dużo materiałów zbierać na różne, na przykład, nie wiem, kilofy i tak dalej, bo mi się ciągle kończyły. No i takie tam. No i jeszcze dużo czasu, bo żeby to wszystko pobudować i tak dalej, więc naprawdę mam nadzieję, że tą moją ciężką pracę docenicie. No i słuchajcie, no to w dzisiejszym odcineczku ogólnie będzie to taki bardzo luźny odcineczek, bo tylko chcę wam pokazać mój magazyn. Tylko i wyłącznie to chcę dzisiaj zrobić, czyli pokazać wam, jak wygląda jakby efekt końcowy mojego magazynku. Słuchajcie, jeśli będzie tak z 5 łapeczek w górze pod tym odcineczkiem, no to co? No to w kolejny odcineczek z AMIWORLD, no to będzie z Mariolką i z Zuzą, myślę. Bo myślę, że trzeba je zapoznać. Myślę, że Mariolkę i Zuzę trzeba zapoznać, żebyśmy mogły razem się już powoli bawić w jakieś zabawy w chowanego i tak dalej, żeby już była taka frajda i tak dalej. Bo jak jest nas teraz trójka, To myślę, że zawsze jakąś zabawę wymyślimy fajną, jakieś zabawy, tak ogólnie. Więc myślę, że powinny się dziewczyny zapoznać i mam nadzieję, że się polubią, bo mogłaby być też taka sytuacja, żeby się nie polubiły i byłaby lekka kraksa. No ale no słuchajcie, pięć łapeczek w górze pod tym odcineczkiem i kolejny odcineczek na moim kanale pojawi się właśnie z zapoznawania się Mariolki z Zuzą. No i słuchajcie, ja nie przedłużam, przechodzę już do celu tego odcinka. A słuchajcie, jeszcze jedno. Wy w tym czasie zostawcie łapeczkę w górze, subika i dzwoneczek, żeby żaden odcineczek was nie ominął. No i tyle chciałam powiedzieć. Słuchajcie, schodzę, schodzę i uwaga, uwaga. No to słuchajcie, tak się prezentuje mój magazynek. Teraz bardziej Wam wszystko dokładnie omówię, tak jakby. No to tak, tutaj jest wejście, jak dobrze widzicie. Tu jest taka skrzynia, no taka po prostu na jakieś tam rzeczy, śmieci i tak dalej. <laughs> Tu mam takie beczki, które bardzo ładnie tu wyglądają, dodają takiego efektu klimatu jakby temu magazynkowi. W sensie to nie jest magazynek, bardziej to jest taka piwnica albo tak jakby, jakby to ująć. No bo magazynek to raczej byłyby jakieś skrzynki, nie? Na jakieś przedmioty. To jest bardziej takie jakby pokoik, tak jakby. Można tak to ująć. No i tak, no i tak. Dawałam tutaj takie lampiony, żeby też dodawały takiego ładnego klimatu. Pochodnie, no też dałam, no tutaj, jak widzicie. I tam, tutaj. Miałam nie dawać w ogóle pochodni, ale pomyślałam, że już dobra, trochę może być. Poza tym nie miałam aż tak bardzo dużo materiałów. Widzicie, że i tak dużo mam tych lampionów, a już po prostu nie miałam sił robić jeszcze tam trzech czy tam dwóch, trzech no, trzech dodatkowych. Poza tym też jakby było za dużo tych lampionów, też by to tak wyglądało niezbyt dobrze.
Bo co za dużo, to niezdrowo. Mam jeszcze tutaj taki stojak na armor, armor stand, czy jak się to tak nazywa. W sensie no stojak na zbroję. Na razie mam tylko skórzaną, ale jak będę mieć lepszą, no to na bank, na milion procent wtedy jakby to zamienię. Tu słuchajcie, mam krzesło, taką jakby kanapę drewnianą, tak jakby to ująć, z takim stoliczkiem. No a przed tym stoliczkiem i fotelem jakby, w sensie nie fotelem, tylko jakby sofą, tak jakby to ująć, kanapą, jest właśnie taki kominek, taki, no myślę, że jest spoko. Tu ogólnie jak widzicie są ogniska, ładnie, super. No i ogólnie można sobie tak tu z przyjaciółmi siedzieć i tak dalej, i tak dalej. Idealnie są, no nie no, czekajcie, raz, dwa, trzy, są cztery jakby takie schodki drewniane, no ale tu są takie z małym koniuszkiem jakby takim na siedzenie, no to powiedzmy, że ja, Mariolka i Zuza akurat się idealnie zmieścimy. <laughs> Tu pewnie się zastanawiacie od początku, co to jest. Tutaj mam w planach sobie tu dać na przykład dwa kotki lub dwa pieski lub pieska kotka lub papuszki. Zależy, jakie będę mieć zwierzęta, nie? Myślę, że fajnie by było, bo jak na bank będę mieć kiedyś jakiegoś kotka, pieska na milion procent. Ale no wiecie, no myślę, że chciałabym mieć pieska i kotka i tutaj by sobie siedziały, nie? No jak widzicie, mam jeszcze tutaj, <clears throat> tutaj mam jeszcze, albo nie, zanim przejdę do tego stanowiska komputerowego, to pokażę <laughs> wam sufit. No tak, pokażę wam sufit. Ogólnie <laughs> tutaj tak ładnie, jak widzicie, jest zrobione. Myśmy to z Mariolką robiły. Trochę w ostatnim odcineczku zaczęłyśmy, ale dokończyłyśmy poza odcinkiem. A ja sobie ozdobiłam, udekorowałam sobie to wszystko sama poza odcinkiem, nie? No i co? No podłoga taka połączona jakby z tych takich brukowych jakby kostek, tak jakby to ująć. No tak, tak jakby to ująć. Tu jest taki bruk, bruk, bruk. <laughs> Tu jest tak te przemienione drewno dębowe, chyba jakoś tak. No i ogólnie sufit jest no podobnie zrobiony jak podłoga, że tu są takie, tu jest cobblestone, tu też. No i ogółem, no podobnie jest to wszystko zrobione jak sufit, w sensie, że podłoga jest na podobnym wzorze jak Sufit jest na podobnym wzorze jak podłoga. Tylko no tutaj akurat na przykład są dwa bloki drewna, a tu na górze nie ma tych dwóch bloków drewna. No ale no wiecie, trochę inaczej jest ten sufit i podłoga, ale no mówię, no bardzo na podobnym wzorze i bardzo ładnie według mnie to wszystko wygląda. Mam tutaj jeszcze takie obrazy baletnicy, baleriny, czy tortu, czy nie wiem, co to jest nawet. No i tutaj teraz przejdźmy do najlepszego, czyli stanowisko komputerowe, widzowie, tak. No według mnie to się najlepiej prezentuje, jeśli chodzi o ten mój pokój, tak jakby cały. No i według mnie to jest takie najładniejsze, tak mi się zdaje przynajmniej. <laughs> Tu użyłam ogólnie, jak widzicie, ojej, trzech bloków przemienionego drewna. Użyłam takie jakby brzozowe trzy klapy, tak jakby to ująć. Użyłam taki blok dźwiękowy i to dwa. Użyłam dwóch lampionów. Użyłam, czekajcie, jak się to nazywa? To takie coś, to o, to właśnie, to, o, jak się to nazywa? Nie wiem, jak się to nazywa, widzowie, no ale takie coś, jako niby głośniki, czy coś takiego, żeby ładnie wyglądało. No użyłam takie nieprzemienione drewno i krzaczki, żeby też ładnie się to komponowało wszystko. Takie jakby roślinki. Oczywiście po środku tych trapdorów dałam wagonik, żeby móc... Ojej, czekajcie, bo coś... Żeby tu można było siedzieć, no, żeby to jakoś fajnie było, nie? Zrobione. Tak bardziej realistycznie. Po prostu zrobiłam tak. Jak nie było tego trapdora jeszcze, to zamiast tego trapdora tutaj dam wagonik. W sensie nie wagonik, tylko tor. Tutaj. Zamiast tego wagonika drugi tor. Tutaj na ten tor dałam wagonik. No i go przepchałam jakby tam. I zniszczyłam ten tor. I dałam tu po bokach wszędzie trapdory i zamknęłam tak jakby ten wagonik, więc teraz mogę sobie siedzieć tak jak w prawdziwym życiu. No i jeszcze nad tymi komputerami dałam beczki. A po co dałam te beczki? Bo patrzcie, jeśli bym tych beczek nie dała, czekajcie, pokażę wam. Jeśli bym tych beczek nie dała, O, widzicie? To by była jakby, bo to jest sztandar, nie? Czarny sztandar. I gdyby nie te beczki, w sensie, tak, beczki się to nazywa, baryłka, baryłka, no. Nie beczki, tylko baryłka, no. To nie, gdyby nie ta baryłka, to to by wyglądało jak w ogóle nie komputer, tylko jak coś to jakiś telewizor, czy jakiś wielki monitor, no nie wiem, ale ogólnie tak. <laughs> Dlatego okryłam to właśnie baryłką, a przy okazji mogę sobie coś tu chować i tak dalej. No i co? No dałam tutaj te sztandary czarne, jak mówiłam. No i co? No i fajnie to wygląda. I jeszcze jest jak w prawdziwym życiu, że można tu normalnie sobie siadać. Więc myślę, że fajnie, fajnie. No i co? Słuchajcie, no to tak prezentuje się mój jakby cały ten mój magazynek. Nie, no to nie jest magazynek, bardziej mój taki pokój, taki pokój odpoczynku, tak jakby to ująć. Więc no słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, no po prostu ocencie od 1 do 10, jak wam się podoba ten mój pokój. No i co? Napiszcie również w komentarzach, co w nim najbardziej się wam podoba, a co tak najgorzej i tak dalej, i tak dalej. I co mi polecacie jeszcze tu dorobić, bo może coś macie jakieś pomysły, żeby coś tu jeszcze ulepszyć. Więc dawajcie znać w komentarzach. No i co, słuchajcie, no myślę, że jeszcze tutaj na przykład mogłabym zrobić jeszcze jakby taki tunel na dół. Też z drabinką jakby, zejście na dół drabinką. I na dole już miałabym taki magazyn, taki dosłownie, że wszędzie miałabym skrzynki i po prostu wszystkie te rzeczy z góry, co mam tam w skrzynkach koło łóżek i tak dalej, żeby po prostu wszystko na dole mieć poukładane, mieć tam, wiedzieć, gdzie co jest, na przykład, że w jednej skrzyni jest drewno, w drugiej bruk, w trzeciej jakieś, nie wiem, jedzenie, no żeby mieć to wszystko poukładane. I słuchajcie, mam nadzieję, że tego odcinka nie oglądną ani Zuza, ani Mariolka. Bo jeśli oglądną, to będzie lekka kraksa. Oczywiście Zuza ma kanał i błagam was, widzowie, zachowajcie ten sekret, nie piszcie Zuzi nic w komentarzach, ani nic o tym sekrecie. Mam nadzieję, że dziewczyny tego nie oglądają. Wątpię, żeby to oglądały. Raczej tego nie oglądną. Raczej nie. No ale jeśli tak, no to będzie lekka kraksa, ale mam nadzieję, że nie. Słuchajcie, patrzcie, bo właśnie za tymi obrazami, w sensie nie dwoma, za jednym obrazem tutaj, Znajduje się, oj, zacięło trochę. Znajduje się jakby taka, widzicie, kryjówka i tu będę mieć taką tajną bazę. I mam w planach, że w tej tajnej bazie zrobię takie duże tunele. I jeden tunel będzie prowadził pod domek Zuzy, a drugi tunel pod domek Mariolki. I takie będę mieć bazę do śledzenia ich i tak dalej. Ogólnie, takie fajne, nie? Oraz na dole będę mogła tam trzymać różne diamenty, jakieś ważne dla mnie rzeczy, żeby, wiecie, dziewczyny mi coś nie zakosiły czy coś. Więc no myślę, że fajnie, więc błagam Was, widzowie, nie piszcie nic Zuzi w komentarzach. Byłabym Wam bardzo wdzięczna, gdyby się Zuza o tym nie dowiedziała. I ogólnie, no więc co, no. Tak jak mówiłam, piszcie w komentarzach Wasze opinie o moim pokoju, co jeszcze mam tu dorobić, czy już w ogóle mam nie dorabiać niczego, czy wszystko ok, no i tak dalej. Więc dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapeczkę w górze, subika i dzwoneczek, żeby żaden odcineczek Was nie ominął, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!